Hej, siemano ludziska, witajcie z tej strony Rashibo. Jest to kolejny odcinek. Okej, zagrajmy w Limbo. <laughs> Widzicie, teraz tutaj musimy sobie wszystko wyczekać. Znowu jesteśmy w tej części takiej czysto stricte, mogę nie powiedzieć, no, czysto stricte technicznej. Musimy tutaj wyczekać na tą skrzynkę, żeby się tak wziąć i ładnie z niej wybić. O, właśnie. Teraz musimy zrobić to samo, tylko że w drugą stronę. Znowu dostać... Czyli my może szukamy jakiejś dziewczyny tutaj. To by miało dużo sensu nawet. W poszukiwaniu miłości byśmy tutaj... Czy my mamy iść tam dalej? A nie, no chyba dalej, bo jednak tutaj to nie byśmy tam się zgrali z tą maszyną, to pewnie wieki minie. Autor pewnie nie to miał na myśli. No zobaczmy, pójdźmy dalej w takim razie. A tutaj drabinka. Tutaj drabinka, tam koło zębate, które by nas zmieliło. Kolejna dźwignia. Aha. Odwrócimy. Odwróciliśmy, jakby to powiedzieć, bieg historii. Teraz tak, spróbujmy może wskoczyć tam. Ups. <laughs> Może jak to musimy zrobić. Jak będzie się wynurzał kolejny ząb, będzie na wysokości... O właśnie. Tak jakoś to musimy zgrać, żebyśmy się z tym mogli wpasować. Rozpędźmy tą maszynę do maksimum. Kiedy ten jeden ząb tu będzie już tak gdzieś w tym miejscu. Nie, to było za nisko.
No musiałby być gdzieś, nie wiem, no w połowie by się musiał zatrzymać. Rzeczywiście, żeby to tak miało sens. Tylko ta maszyna dosyć szybko wyhamowuje. No jakbyśmy musieli to ustawić, no. Zobaczmy jeszcze raz. Jakoś tak? O właśnie, dokładnie. W tabańka, kolego, w tabańka. Teraz tutaj, tędy do góry, na kolejny stopień. Znaczy na kolejny, że tak powiem, pułap może lokacji, ponieważ... O, tutaj, co mamy? Bye. Włączamy całość do prądu. Okej. Jedno jest pewne, musimy się dostać do góry, tak? A minecart jakby będzie nam służył. Tak, będziemy musieli go ustawić na pewno tu. To też za szybko prędkości nie wytraca. Znaczy, dopchnijmy go tutaj. Dobrze, teraz tak. Dajmy go do góry. Nie, dobrze, już wiem chyba, jak to będziemy musieli zrobić. Musimy go dać tutaj do góry. Tak. Teraz walnąć wajchę. <sighs> Nie, leć. Nie wiem jak to... Pewnie znowu mi brakuje zgrania. Spróbujmy teraz? Nie.
No ale zróbmy to w ogóle inaczej. Zacznijmy od tej strony. Tak. Zróbmy to tak. O, właśnie. I w ten sposób. Czyli po prostu wystarczyło trochę. Aha, teraz tym sposobem włączyliśmy sobie te tory do prądu i ruszyliśmy kolejkę. Czy kolejkę? No wózek bardziej. Bardziej wózek. Taki do wykopywania, do wykopalisk. Aha, no dobrze. Czyli musimy skoczyć na górę i odpowiednio jak będzie wózek jechał. I odpowiednio jak będzie wózek jechał, musimy wskoczyć znowu na niego. No, wygląda ciekawe. Bardzo ciekawy motyw. No, powiem, że na styk nam wyszło. Ale gdzie teraz dojedziemy? Aha. No dobrze. Trochę to perfidne. Nie no. Ale to jest całe pod prądem. Jak ja tam niby mam przejść teraz? To jest daleko. A, dobrze, już łapię chyba. Czyli tak, robimy teraz tak. I lecimy, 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 lecimy.
Biegniemy gdzieś. Nie wiem gdzie nawet dokładnie. Spaprałem teraz ten kamień. Właśnie. Ała. Ale musimy przeskoczyć tam w odpowiednim momencie, czyli musimy się zatrzymać na tej rampie. Dobrze, czyli musimy zatrzymać się na tej drugiej rampie to była bodajże. To mobilne oświetlenie to jest genialne. Teraz tak, poświeć mi. Tylko pytanie, czy to jest drabina? Tak. Tu już mamy drabinę. Jak tylko usłyszymy, że coś leci. O właśnie, teraz. To jest. Teraz tak, moment, tu mamy wóz podłączony do prądu. Także musimy zrzucić na pewno tutaj tą skrzynkę. Tak. I teraz, i teraz, i teraz, i teraz do przodu przed siebie. Tu jest jakiś palnik. Aha, okej. Dobrze, tego jeszcze nie było. Aha, chyba wiem, jakbyśmy musieli to zrobić. Ten jeden KM musi popsuć ten drugi. Przez to, że zrobimy tak. Tak. Czy to nie zadziałało? Jeszcze raz spróbujmy. Nie mam pojęcia, jak to trzeba zrobić.
Moment. I tu nie mamy schodzić, no dobrze. Czyżbym miał drugi klin w tej grze? No, zobaczmy, zobaczmy. Jeszcze raz, przechodzimy tu. No tam skrzynki nie ma co brać stamtąd. A, no tak jak myślałem, że trzeba użyć tego jednego karabinu do zniszczenia drugiego. O, czyli po prostu za pierwszym razem za mało w niego... Za mało go tam wystrzelaliśmy. Tu mamy jakąś platformę znowu. Mamy dwie skrzynki. O, nie, inaczej. Zobaczmy wpierw sami, co robi to. Odwrócenie grawitacji. No dobrze. Czy to nam odwraca grawitację? Czyli to nam w tej chwili... Moment. To, że ustawiliśmy tu skrzynkę, nam nic nie dało. Tak? To i tak jest aktywacja. No. Nie wiem, jakoś tak byśmy musieli to zrobić chyba? Źle. <laughs> Zdecydowanie źle. Nie wiem, czy to... Mi się wydaje, że jakoś tak to trzeba śmiesznie zrobić. Nie, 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 nie zabije mnie. Ech, mi się wydaje, że z tą jedną skrzynką to my się musimy tam... Przeturlać. Tylko nie wiem jakim sposobem.
O, a gdybyśmy zrobili coś takiego i z tego wyszli jako z podstawy tutaj problemu. Inaczej, wydostać się stąd wydostaniemy, tak? Tylko że ja bym potrzebował tą skrzynkę tutaj mieć. To, że one tam są... To, że one tam są obie, to mi nic nie da. No ja myślę, że musimy jednak zrobić coś na zasadzie, że z jedną z tych skrzynek byśmy pofrunęli po prostu tam. A nie. Dobrze, chyba wiem już. Tak, teraz druga nie pofrunie. Dobrze. Nie. Musielibyśmy szybko wskoczyć. Tak rozumiecie, by zatrzymać tą jedną skrzynkę. Tylko nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Nie, to będzie teraz takie bardziej męczenie się, ale zobaczmy. Spróbujmy to jakoś tak. Ten timer po coś jest, ja jestem tego pewny. Ojejku. A nie możemy stąd na przykład czegoś wziąć jeszcze? Znaczy, może tutaj coś ominąłem. Na pewno musimy tamte dwie skrzynki użyć. Nie, no to był ten karabin tylko. Kurczę, nie wiem, co teraz przed nam zrobić. Znaczy inaczej. Wiem, że trzeba jedną skrzynkę dostarczyć tutaj w to miejsce, ale... Ale nie wiem, jak to zrobić. Coś, gdyby spróbować coś takiego.
Nie wiem. A. Chyba wiem. Byśmy musieli... Nie wiem, czy złapać ją jakoś tutaj w locie, czy nie. Nie. Dobra. Ludzie, nie wiem, ja to wykombinuję jakoś poza kamerą i po prostu do was wrócę, jak już to ogarnę. Dobra, także trzymajcie się, do następnego odcinka. Hej!